Witam w 66. części audycji Voice of Freedom na antenie Radia N-Fala, w której pochylę się nad tematyką młodych. Zaczynajmy. Często paternalistycznie zarzuca się młodym ludziom brak doświadczenia, twierdząc, że jeszcze zbyt krótko żyją na tym świecie i nie doświadczyli na własnej skórze chociażby piętna realnego socjalizmu rodem z poprzedniego systemu Polski, PRL, albo że mówiąc kolokwialnie i nieco wulgarnie, w dupie byli i gówno widzieli, że nie mają pojęcia na temat otaczającej ich rzeczywistości, o tym jak działa rynek i gospodarka, polityka, ekonomia. Brak im doświadczenia w zarabianiu własnych pieniędzy i przedsiębiorczości, prowadzenia własnej firmy, a nigdy nawet nie załatwiali swoich spraw w urzędach. Mówi się, że zdążą oni zmienić swoje młodzieńcze poglądy jeszcze nie raz, kiedy konfrontacja z szarą rzeczywistością, prozą życia i problemami charakterystycznymi dla fazy dorosłości ostudzą nieco ich typowo młodzieńczy zapał i nakażą dogłębnie przemyśleć i zrewidować swój światopogląd, że dopóki są młodzi, znacznie łatwiej łykają utopijne bajki demagogów o systemach rzekomo idealnych i cudownych, że mają predyspozycję do przyjmowania postaw buntowniczych i zapędy rewolucyjne. Jest to po części prawda, jednakże nie do końca. Ci sami młodzi ludzie są również bardzo często na tyle inteligentni, pojętni, przedsiębiorczy, zdecydowani, odpowiedzialni, ambitni i charyzmatyczni, by móc wziąć sprawy tego kraju w swoje własne ręce i samemu zatroszczyć się o swoją przyszłość, aby nie powtarzać dawnych błędów, ucząc się na ich podstawie, są niezmąceni i nieskorumpowani wpływami i propagandą długich lat polskiego socjalizmu oraz pozostałości postsocjalistycznych. Myślą trzeźwo, widzą, co się dookoła nich dzieje i potrafią jasno określić, z czym dokładnie mają na daną chwilę do czynienia. Skojarzyć fakty na zasadzie przyczynowo-skutkowej i zintegrować je w spójną logicznie całość, a ewentualne braki w wiedzy historycznej, politycznej, ekonomicznej są w stanie uzupełnić za pomocą obiektywnych, ogólnodostępnych pozycji z działu literatury. Zdają sobie sprawę z tego, że do tych nazywanych przez większość starszych ludzi, którzy się już poddali i tym samym zwątpili w możliwość nadejścia wolności i lepszego jutra dla ludzkości, chcąc godnie dokonać żywota w czymś ugruntowanym historycznie, utopijnymi systemów, w końcu będzie dało się dojść wytrwałością, zaangażowaniem, samozaparciem i ciężką systematyczną pracą. Potrafią oni wykorzystywać w tym celu dobrodziejstwa nowoczesnej technologii, dysponować wynalazkami powstającymi na bieżąco, budując od podstaw swój przyszły bagaż doświadczeń, przyswajając przydatne umiejętności w trakcie procesu adaptacji do nowej sytuacji. Uczymy się bowiem przez całe życie, stopniowo przyswajając różne informacje z naszego otoczenia.
Ci sami ludzie są znacznie bardziej doświadczeni niż ich przodkowie z uwagi na zmianę realiów otoczenia i rozwój technologiczny, a co za tym idzie umiejętność dostosowania się do takiej, a nie innej rzeczywistości, z wykluczeniem czynnika jej biernej akceptacji. Są kontestatorami życia społecznego i jego bacznymi obserwatorami. Są głodni wiedzy i w stanie uzupełnić ewentualne zaległości, zdesperowani, zbuntowani przeciwko zniewalającemu i w znaczącym stopniu ograniczającemu ich działania systemowi. Pełni energii oraz zapału, by z nim walczyć. Nie mają klapek na oczach, widząc, że nie różni się on zbytnio od tego poprzedniego. Mają swoje ideały i cele i dążą do ich realizacji. Oni, w przeciwieństwie do swoich starszych krewnych, są w stanie podjąć konieczne ryzyko, zamiast trwać w tym, co sprawdzone i względnie bezpieczne, dla świętego spokoju. Z uwagi na swój wiek nie mają bowiem zbyt wiele do stracenia, a te same, a może nawet gorsze problemy dotykają ich w równym stopniu, co niegdyś ich przodków. Są skorzy do nauki i samokształcenia na własną rękę. Szybko się uczą, odrzucając wszelkie autorytety i demagogów, podążając swoją własną ścieżką i będąc kowalami własnego losu, niepodatnymi na mnogie zewnętrzne siły sugestii. Radykalizm jest paradoksalnie ich siłą, nie słabością. Nie dążą do wymarzonych ideałów, które nie istnieją w praktyce i nie są możliwe za ich życia, ale do realnych i osiągalnych tu i teraz reform. Mają jeszcze całe życie przed sobą, masę wolnego czasu i z całą pewnością zdążą nadrobić wiele obecnych braków. Tylko oni jeszcze są w stanie utrzymywać ten świat na swoich barkach niczym mityczny atlas i dbać o to, żeby się nie rozpadł, przejmując to dziedzictwo po przodkach, starając się prowadzić je ku świetlanej przyszłości i zmieniać w czasie rzeczywistym, by przekazać potomstwu w stanie nienaruszonym lub nawet wzbogaconym, ratując przed nieuchronną samozagładą. Ten typowo młodzieńczy zapał działa więc na ich szeroko pojętą korzyść. Tej iskry brakuje już wielu znacznie starszym od nich aktywistom, którzy sądzą, iż z racji wieku pozjadali wszystkie rozumy i stali się omnibusami, zaś proza życia w postaci obowiązków rodzinnych i zawodowych oraz codziennych problemów natury egzystencjonalnej zabiła w nich młodego ducha i zboczyli na ścieżkę apatii i marazmu, obojętności. Niestety dla nich mylą się i to grubo. Dziękuję.